Boże, nie. No nie. Nie. No ale na kanapę wypadkowo wylałem moje picie. Twoją. Gdzie śpisz? Boże, nie, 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 spadać. Szybko. No, zmywaj się. Okej, to będzie jak na razie tutaj. Okej. Mama chyba tego nie zauważy. Tak krzycznie. Ops, ops, ops. Szybko, szybko. No. Zrobić, zrobić. Normalnie. Chciałam tylko to wziąć, to wylać. Całego picia. Dawaj piwo tu. Ten na tym siedział. O. Pirzemy to. Nadzieję.